Cześć, jesteśmy w klubie Zaścianek z Maćkiem Stankiewiczem z 8merch.com. Na początku chciałem Cię w ogóle zapytać, czym jest 8merch.com?
8merch.com to niezależna platforma przede wszystkim skierowana do artystów, czyli muzyków, twórców, grafików. I jest to platforma, która oferuje pewne novum na polskim rynku, mianowicie po pierwsze darmową usługę sklepową, gdzie artyści mogą sprzedawać swoją twórczość, czy to w formie płyt kompaktowych, czy plików MP3. 8merch.com oferuje też szereg usług związanych z muzyką, czyli produkcja płyt CD, DVD i też merchu, czyli gadżetów promocyjnych typu odzież, koszulki. Dosyć istotna z punktu widzenia polskich artystów jest też usługa dystrybucyjna, która obejmuje ponad 6000 sklepów na całym świecie.
No dobrze, dlaczego warto skorzystać z waszej oferty? Na przykład jestem muzykiem i dlaczego warto by było skorzystać z waszej współpracy?
Po pierwsze dlatego, że sama usługa sklepowa jest darmowa, co jest novum już tak naprawdę ogólnie w internecie, gdzie zawsze są jakieś opłaty typu abonament plus jakieś dodatkowe usługi. U nas tego nie ma. Funkcja sklepowa jest całkowicie darmowa. To, co zarobisz, to, co sprzedasz, trafia bezpośrednio do twojej kieszeni. To jest pierwszy argument. Drugi argument jest taki, że 8merch.com jest takim agregatem wszystkich usług, które są niezbędne do tego, żeby artysta zaistniał w sieci. Właśnie od momentu sprzedaży przez prezentację, wizytówkę swojego zespołu czy swojej twórczości, aż po usługi stricte właśnie produkcyjne i dystrybucyjne. Wszystko jest w jednym miejscu, wszystko jest proste i wszystko jest na wyciągnięcie ręki.
Co konkretnie oferujecie zespołom, no i innym, którzy korzystają z waszej platformy?
To znaczy przede wszystkim oferujemy możliwość kierowania własną karierą według tego, jak artysta ma ochotę to zrobić. Dzięki nam już te stare kanały dystrybucyjne, typu właśnie tradycyjne sklepy, przestają mieć jak gdyby rację bytu, ponieważ artysta może sam na własną rękę wszystko zrobić. Właśnie od samej produkcji nośników z muzyką, przez sprzedaż, aż po usługi promocyjne i produkcję gadżetów, która jest niezbędna w dzisiejszych czasach.
Jak wygląda konkretnie cały proces współpracy z wami, powiedzmy od strony takiego artysty?
Pierwszym krokiem jest założenie konta, które jest banalnie proste. Można się zarejestrować bezpośrednio w bazie 8merch.com. Można też założyć konto za pośrednictwem Facebooka czy konta Google.
Od tego momentu kilka klików wystarczy, żeby tak naprawdę uruchomić swój sklep. Kolejnych kilka klików no to jest uruchomienie własnej wizytówki multimedialnej. Nie ma nic prostszego.
A kto korzysta już z waszej oferty?
No między innymi takie zespoły jak Ocean, Blinded i cała masa innych niezależnych wykonawców, którzy bardzo sobie chwalą współpracę z nami.
Niedawno nawiązaliście współpracę z DachOOFka Festival. Powiedz konkretnie, jak od waszej strony ta współpraca będzie wyglądać.
8merch.com jest fundatorem dosyć dużej nagrody dla finalisty dachówki. Mianowicie oferujemy produkcję płyty CD. Mało z tego, część laureatów też otrzyma zniżki na nasze usługi produkcyjne. Będzie to zniżka 10%, czyli no w skali tak naprawdę tego całego przedsięwzięcia wyraźna.
Chciałem pozdrowić rodziców. Cześć.